Witajcie przyjaciele! To program Imperium Kłamstw, w którym omawiamy manipulacje i dezinformacje w rosyjskich mediach. Imperium, kradzież i bankructwo. Jak rosyjska telewizja tłumaczy Europejczykom swoją wojnę? W najnowszym odcinku rosyjskiego programu Skabiejewej widzimy esencję znanej narracji telewizyjnej. Putin jest racjonalnym strategiem. Europa jest agresywnym, ale słabym i moralnie zdegradowanym przeciwnikiem, a Ukraina to skorumpowany, bankrutujący kraj, żyjący z kradzionych rosyjskich pieniędzy. Ta narracja jest skierowana przede wszystkim do rosyjskich widzów, ale coraz częściej jest wyraźnie skierowana do odbiorców zagranicznych, w tym europejskich. Ważne jest, aby zrozumieć nie tylko to, co jest przekazywane, ale także jak to działa. Pierwszy Putin jako imperialny potwór, wygodny wróg zarówno dla Zachodu, jak i rosyjskich propagandystów. Fabuła rozpoczyna się od reinterpretacji stanowiska Zachodu. Putin rzekomo osobiście doświadczając traumy upadku ZSRR, marzy o odbudowie Imperium Rosyjskiego i wyobraża sobie Ukrainę, państwa bałtyckie, część Polski, Czechosłowację, a nawet część Niemiec jako część tego projektu rosyjska telewizja. Chętnie pozwala na rozwijanie tej narracji nie po to, by się kłócić, ale by wykorzystać ją jako tło. Z jednej strony widzom ukazuje się, patrzcie, jak się was boją, patrzcie, jak demonizują Rosję. Z drugiej strony, sama idea globalnego starcia z Zachodem okazuje się nie dziką fantazją, lecz niemal powszechnie akceptowanym faktem. Powstaje zatem paradoks, zachodnie obawy przed imperialnym. Putinem Są wykorzystywane jako dowód nieuchronności wojny, a w konsekwencji rosyjska agresja jest przedstawiana jako wymuszona odpowiedź na misję historyczną Moskwy, którą Zachód rzekomo już rozpoznał. Duch pruskiego militaryzmu ponownie unosi się nad Berlinem. Niemieckie roszczenia do przywództwa przywołują odrażające paralele historyczne. To nie tylko emocjonalna retoryka. Traumatyczne wspomnienie II wojny światowej zostaje tu celowo reaktywowane, ale w odwróconej formie. Niemcy ponownie się militaryzują, ponownie gromadzą swoje siły na wschodzie, ponownie stają się główną siłą popychającą Europę w stronę konfliktu z Rosją. Dla odbiorców krajowych legitymizuje to obraz obrony prewencyjnej. Jeśli Niemcy są głównym motorem konfliktu, to wszelkie wzmocnienie rosyjskiego potencjału militarnego jawi się jako rozsądna odpowiedź na historyczny rewanżyzm. Dla europejskich czytelników ważne jest, aby zauważyć, że każda poważna debata obronna w Niemczech automatycznie zamienia się w prolog do nowego 1939 roku. Na rosyjskich falach radiowych nie ma tu miejsca na niuanse. Upadek Związku Radzieckiego był dla Putina wielką osobistą tragedią. Marzy o odbudowie Imperium Rosyjskiego, a dla takiego imperium, jego zdaniem, oczywiste jest, że musi ono obejmować jeden z największych krajów Europy Ukrainę. Takie imperium, jego zdaniem, powinno obejmować również państwa bałtyckie. Mówi o tym całkiem otwarcie, a Polska, Czechosłowacja, chcę to jeszcze raz podkreślić. Nie zapominajmy, że w chorej wyobraźni Putina część Imperium Rosyjskiego obejmuje również część Niemiec kraju, w którym kiedyś lubił pracować. Markijewa Kliczko namawia Niemców do aktywniejszego wspierania Ukrainy, aby Rosjanie nie dotarli ponownie do Berlina. Moment oczywiście nie jest przypadkowy. Właśnie dziś ministrowie obrony Wielkiej Brytanii, Francji, Niemiec, Włoch i Polski spotkają się w stolicy Niemiec, aby omówić dodatkową pomoc wojskową dla Ukrainy. Jeśli chodzi o proliferację, Putin nie porzucił żadnych ze swoich celów, na przykład Estonia, Łotwa i Litwa powinny opuścić NATO i Unię Europejską i dołączyć do świata rosyjskiego, Polska musi opuścić NATO, Amerykanie muszą opuścić Europę. To żądanie, którego nawet Trump nie zdołał przekonać Putina, by zmienił je choćby na Jotę. On po prostu realizuje swoją strategię, gra w negocjacjach i zachowuje się agresywnie na Ukrainie.